Jak ważne jest to, abyśmy ten szacunek do chleba mieli.
Dziękuję bardzo gospodarzom dzisiejszych dożynek za przekazanie symbolicznie tego bochenka chleba z tegorocznych zbóż. Drodzy Państwo, tradycja każe nam co roku podziękować za trud, ciężką pracę rolnikom, osobom, które produkują żywność dla całego społeczeństwa. Przyrzekam, przyjmując ten chleb w imieniu mieszkańców gminy Andrychów, że chleb będzie dzielony sprawiedliwie i każdemu porówno, żeby nikomu chleba na stole nie zabrakło.
Aha.
Tutaj mamy swoje najlepsze gołębie, jakie tylko są powystawiane, co hodowcy sobie po prostu wystawili. I jej trofea mają, puchary, które...
Jak rozpoznać takiego dobrego gołębia?
Dobrego gołębia można rozpoznać tylko jak zwycięża.
Okej.
Pierwsze miejsca.
A jaki jest koszt takiego gołębia?
Koszt gołębia, no my zależy.
Takiego już z certyfikatem olimpiady?
O takiego, no to zależy ile tam hodowca sobie go wyceni. Może i 3000, 4 i więcej.
A jak wyprodukować takiego zwycięzcę?
No to zawsze trzeba łączyć dobrego z dobrym. Testować, trzeba na loty dawać i on przechodzi te poszczególne szczeble, coraz lepszy jest lepszy i takiego najlepszego się zostawia, a te co po prostu same się wyselekcjonują, odpadną.
Że one mają jakieś imiona?
Tak, każdy tam hodowca ma na przykład jakiegoś czempiona, który bardzo dobrze leci i tam sobie go nazywa imiona jakiś tam Kubuś, czy tam jakiś tam czempion jakiś tam, mają swoje nazwy, każdy.
Mhm. Pani starosto, jak zmieniają się dożynki na przestrzeni lat?
Jak się zmieniają dożynki? Na szczęście jest część dożynkowa, część obrzędów dożynkowych, które się nie zmieniają. I niech tak pozostanie, czyli mówimy o szacunku do chleba, mówimy o szacunku do naszej ziemi polskiej, do tego, że no nie wiem jak pana, ale moi rodzice, moi dziadkowie zawsze uczyli mnie szacunku do chleba, do tego, żeby nie spać, żeby go nie wyrzucać na śmietnik, do tego, żeby po prostu, żeby się nim dzielić. I ta część obrzędów dożynkowych się nie zmienia i całe szczęście. Ale zmienia się też oprawa, zmieniają się też poszczególne elementy dożynek. Coraz więcej jest zabawy i dobrze, bo przecież co to jest dożynki? To jest dziękczynienie, to jest po prostu nagroda, nagroda za ciężką pracę, tak? Śmialiśmy się dzisiaj po zakończeniu Eucharystii, że mamy taką namiastkę tego, co mogą czuć rolnicy, Kiedy staliśmy, nie pracowaliśmy, a żar z nieba się lał i nam było ciężko.
Mhm.
Możemy sobie wyobrazić, w jakich warunkach, co czuli rolnicy, gdzie na roli w czasie swojej pracy.
Pigwówka. Pigwówka to można sobie zabrać? Spróbować?
Ogóreczków już brakło w tym momencie.
Okej, ale to wszystko jakby rozdajecie jako koło gospodyń.
Tak, jest to. Mamy tu tylko puszkę dla niepełnosprawnej, czyli po prostu w formie pomocy takiej.
Aha. A teraz rozmawiamy z mamą Bartusia Bałysa, czyli z Ulą. Po raz kolejny znajdujesz się na jakiejś takiej bardziej masowej imprezie, zbierasz pieniądze na swojego synka. Jak w ogóle teraz sytuacja wygląda, bo dość długo nie rozmawialiśmy.
Cały czas walczymy. Mieliśmy bardzo, bardzo intensywne wakacje. Jesteśmy na trzecich dożynkach. To trzecia gmina, która tak bardzo, bardzo miło nas przyjęła, pozwoliła nam tutaj być i zbierać na operację Bartka. Więc no jakby działamy. Jutro też będziemy w Ryczowie pod kościołem.
Mhm.
To już jest też kolejny kiermasz ciast, który będziemy organizować, więc jakby nie odpuszczamy. Cały czas walczymy, cały czas trwają licytacje dla Bartka, a więc no cały czas się dzieje.
Mhm. Czyli z każdego tam takiego wydarzenia chwalisz się na Facebooku, że zbieracie tam kilka tysięcy złotych, kwoty nawet są ponad 10 tysięcy złotych, czyli coraz bliżej ta szansa na operację dla Bartusia rośnie.
Zdecydowanie tak. Na tym naszym pomagam.pl, z którym działamy, mamy już no prawie 140 tysięcy, tam bez jakichś kilku. Mam nadzieję, że po dzisiejszym dniu już będzie jeszcze więcej. No zdecydowanie najpiękniejsza kwota była po kiermaszu ciast w Andrychowie pod kościołem Świętego Macieja, bo prawie 26 tysięcy uzbieraliśmy. Ciasta skończyły się już praktycznie o 12, ludzie dalej przychodzili, dalej byli, nawet nie biorąc nic ze sobą, zostawiali w puszce jakieś pieniądze dla Bartka, życzyli zdrowia.
Mhm.
W ogóle no, to jest mega takie budujące, że jest tyle dobrych serc wokół nas, że naprawdę no, jakby nie ma opcji, żebyśmy nie zebrali tej kwoty.
Mhm.
Wszystko idzie według planu.
Chleb otwiera usta, chleb jednoczy, chleb łączy niebo i ziemię, bo na ziemi rośnie, a z nieba otrzymuje deszcz, słońce, wiatr, a więc wszystko to, co jest potrzebne.
Panie burmistrzu, już to pytanie zadałem kilku gościom dożynek, ale proszę powiedzieć, jak pana zdaniem zmieniają się dożynki i zmienia się ta tradycja dożynkowa z roku na rok?
Znaczy tradycja pozostaje, bo to jest dzień, kiedy wszyscy spotykamy się wspólnie, żeby świętować zakończenie żniw, a dziękować rolnikom za to, że na następny okres do kolejnych żniw będziemy mieli co położyć na stół i ten chleb symboliczny na każdym stole będzie miał swoje zacne miejsce.
Mhm. A czy ludzi jest więcej niż w poprzednich latach, jak pan obserwuje?
Ja myślę, że odkąd Rozpoczęliśmy organizowanie dożynek w sołectwach, to ta wspólnota mniejsza bardziej się angażuje. I no nie mogę powiedzieć, że jest więcej czy mniej, ponieważ są tak zwane części oficjalne, po których następują części nieoficjalne, czyli tak zwana zabawa, na którą już jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkich zapraszam, bo w godzinach popołudniowych będą tańce, hulanka, swawola, radość z tego, że jesteśmy razem i radość z tego, że mamy się czym dzielić przy wspólnym stole.
I z nami gospodarz całej imprezy, dożynek gminnych w Inwałdzie. Jak ciężka jest organizacja takich dożynek?
Oj, bardzo ciężka, ale też można się wiele nauczyć przy tej okazji i myślę, że każde następne dożynki zdecydowanie łatwiej wtedy zorganizować. Na pewno jest to przedsięwzięcie bardzo trudne, dlatego że jest złożone.
Mhm.
Trzeba wiele tutaj różnych podmiotów jakby zaangażować i też no, dostosować.
Zaangażować.
Każdy ma swoje oczekiwania, swoje możliwości, a to się wszystko musi zapiąć w jedną całość. To, co jest najpiękniejsze i takie wspaniałe w tym całym przedsięwzięciu, że ono łączy w jedną całość, w jedną radość to wydarzenie wiele różnych środowisk.
Zasiali górale owies, owies. Od końca do końca, tak jest, tak jest. Zasiali górale żyto, żyto. Od końca do końca, wszystko, wszystko. Stoi w polu mendeliczek, w domu dwa, w domu dwa. Nie podoba mi się żadna ino ta, ino ta. Stoi w polu mendeliczek, w domu dwa, w domu dwa. Nie podoba mi się żadna ino ta, ino ta.
Okej.
Tradycyjnie już podczas dożynek gminnych w Andrychowie, tym razem te dożynki odbywają się w Inwałdzie, występuje ludowy zespół pieśni i tańca Andrychów, który właśnie pokazuje tańce i pieśni z naszego regionu, bo właśnie po to istniejemy, żeby pokazywać tą naszą tradycję. A skoro jestem przy mikrofonie i przy takim pięknym święcie, to chciałam serdecznie zaprosić mieszkańców gminy Andrychów, zwłaszcza młodzież i dzieci, do zespołu, bo aktualnie mamy rekrutację.